Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zrobić z bielizny element stylizacji. Ruszamy! Nazywam się Basia Józefiak, jestem stylistką i pod marką Twoja Pesa pomagam moim klientkom zadbać o ich garderoby. Dziś ponownie goszczę w butiku Chabur w Środzie Wielkopolskiej i jest ze mną właścicielka tego butiku Ania Rubach-Hamela. Dzień dobry, Aniu, cześć.
Cześć, cześć, bardzo mi miło.
Bardzo się cieszę, że mogłyśmy ponownie dzisiaj się spotkać, ponieważ nie będę ukrywać, jesteś dla mnie autorytetem w kwestii bielizny. Bardzo lubię słuchać tego, jak opowiadasz o bieliźnie i mogłabym właściwie słuchać Cię godzinami. Dlatego tylko z Tobą mogłam dzisiaj porozmawiać na temat pewnego tematu, który w ostatnich latach uległ zmianie.
Mhm.
Jeszcze parę lat temu mówiło się o wystającej bieliźnie z dystansem, stringi wystające zza jeansów, no nie były w najlepszym guście, powiedzmy sobie szczerze.
Mhm.
No ale obserwując również Twoje media społecznościowe, widzę, jak pięknie można się obecnie bielizną bawić. Powiedz, czy naprawdę to uległo zmianie?
No tak, zdecydowanie. Przede wszystkim uległa zmianie też stylistyka bielizny, czyli bielizna jest dużo ładniejsza, pozwala nam na to, żeby właśnie stała się elementem stylizacji, czyli są paseczki, są piękne ramionczka, są piękne koronki.
Mhm.
No i my kobiety, które gdzieś tam emanujemy kobiecością, seksualnością, chcemy się pokazać, tak? Chcemy właśnie jeszcze tego pazurka dodać tej stylizacji, pokazać ramionczko, pokazać dekolt.
Mhm.
I myślę, że jak najbardziej zmienia się to i uważam, że na lepsze.
Okej. Ale chyba nie możemy powiedzieć, żeby było to stosowne w każdej sytuacji.
Jasne, jasne, że tak.
Kiedy możemy, kiedy lepiej tego unikać?
No przede wszystkim, Basiu, myślę, że wszystkie takie sytuacje biznesowe, naprawdę formalne, gdzie bielizna nie może odwracać uwagi.
Mhm.
Często też pracujemy z mężczyznami, więc nie chcemy, żeby te atuty kobiecości zabierały nam kompetencje i naszą wiedzę.
Jasne.
Więc myślę, że w tych wypadkach na pewno bielizna cielista, która jest kolorem niewidoczna, tak, taką drugą naszą skórą, jest zawsze najlepsza.
Niewidoczna. Mhm. Tak.
I są jakieś różne myki dla każdego biustu, żeby i brodawka nie było widoczna, żebyśmy się czuły w 100% komfortowo w każdej sytuacji.
Okej.
I na pewno te biznesowe, formalne takie spotkania jak najbardziej nie są tutaj mile widziane dla bielizny takiej wyzywającej, bardziej pokazującej.
Okej. Jasne. Czyli powiedzmy, mówiłyśmy o tym już na pewno w poprzednich materiałach, które już miałyśmy okazję wspólnie przygotowywać. Ja oczywiście wszystkie podlinkuję, tak żebyście mogły cofnąć się do poprzednich naszych wspólnych nagrań. Natomiast mówiłyśmy już o tym i warto to podkreślać. Biała bielizna pod białą koszulę to nie jest najlepszy wybór.
Nie.
Czyli białą bieliznę, no właśnie, czyli <laughs> wtedy, kiedy chcemy, żeby bielizna była widoczna, biała bielizna może się pojawić, ale kiedy chcemy, żeby ona właśnie w tych sytuacjach biznesowych nie była widoczna, zakładamy bieliznę cielistą.
Chyba że chcemy ją pokazać. Tak. Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Bielizna biała wraca do mody. Tak naprawdę już od zeszłego roku i w tym roku jest bardzo duży powrót białej bielizny. I tak jak Ty masz dzisiaj na sobie też śmietankowe paseczki, pięknie eksponujesz. Właśnie o to chodzi, żeby bieliznę białą pokazywać. I ona jest teraz do pokazywania, a nie pod tak zwaną białą bluzkę na wyjścia, tak?
Właśnie. My tutaj, tak jak widzicie w tej chwili, również ubrałyśmy się w taki sposób, żeby pokazać Wam, że kiedy mamy taką sytuację spotkania takiego nietuzinkowego, zwyczajnego, kiedy naprawdę nie musimy wyglądać profesjonalnie i możemy się po prostu pobawić tą naszą stylizacją, taki element wystający spod ubrań jest jak najbardziej odpowiedni, słuszny i nawet powiedziałabym coraz bardziej pożądany.
Tak. Jak najbardziej.
Przejdźmy w takim razie do pokazania kilku propozycji.
Ok, dziewczyny, tutaj mamy pierwszą propozycję, biustonosz cały koronkowy, mięciutka propozycja. Można pokazać pięknie ramionczko, można też, zobaczcie, jakie cudne plecy. Ten sweterek jest idealny do tego, by wyeksponować plecy, pokazać. Często mamy też latem piękne sukienki z odkrytymi plecami, nie wiadomo co pod nie założyć. Te biustonosze idealnie się sprawdzą. Ten model jest jeszcze dostępny czarny, także klasyka jak zawsze w modzie. Kolejna propozycja to, słuchajcie, biustonosz właśnie śmietankowy i po to, żeby go pokazać, ubrałyśmy tutaj z przepięknym moherkowym sweterkiem, przecudowne ramionczko koronkowe, do tego wystylizowane tutaj kółko złote. Ten biustonosz ma jeszcze świetny atut, bo jest z takim przedłużonym stanem, także zobaczcie, jak będzie bosko wyglądać do głębokiego dekoltu. Myślę, że sprawdzi się idealnie też do jakiegoś kombinezonu. No, biustonosz taki, który może być zupełnie zwykły, nie musicie go pokazać, a ma ten pazur. A tutaj przed Wami nietuzinkowa propozycja, taka, którą możecie wykorzystać na milion sposobów. Przede wszystkim dekolt, no przede wszystkim to chyba kolor, zobaczcie jaki wyjątkowy. Połączenie pudrowego różu, miedzi i brązu, przepiękne, jeszcze do opalonej skóry rewelacja. Czyli mamy paseczkowy dekolt, można pokazać pięknie ramionczko. Dodam Wam tylko, że ten biustonosz ma opcję karmienia, ale zupełnie tego nie widać. I jeszcze przepiękne plecy. I teraz zobaczcie, odwróciłyśmy ten sweterek, jest dekolt z tyłu, no i przepiękne plecy. No myślę, że każda z nas chciałaby tak pokazać swoje plecy.
A tutaj już bardziej wieczorowa stylizacja, propozycja biustonosza czarnego z paseczkami, czyli klasyka elegancji. Do tego biała marynara, piękny dekolt, no jesteście po prostu wystylizowane, szpileczka i gotowe na wieczór.
Aniu, bardzo dziękuję Tobie za pokazanie wszystkich stylizacji. Powiedz, gdzie znajdziemy tą bieliznę?
No oczywiście w salonach Chabur stacjonarnie, ale można się też ze mną kontaktować online. Po drugiej stronie Instagrama, Facebooka jestem ja, także dziewczyny śmiało do mnie piszcie, ja Wam chętnie pomogę, doradzę. No i dobierzemy dla Was te najlepsze biustonosze.
Dzięki wielkie jeszcze raz. Mam nadzieję, że Tobie również spodobały się te dzisiejsze propozycje. W komentarzu koniecznie napisz, która z wersji jest dla Ciebie idealna i którą zamierzasz wykorzystać. Nie zapomnij oczywiście zasubskrybować kanału, dać łapkę w górę. No i widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku.